Parade of Progress, bigger and better than ever. Behind.
Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam przedstawić dość wyjątkowy pojazd, którym jest G M Futurliner. Tak, wiem, że to się powinno czytać Futurliner, ale na potrzeby odcinka celowo spolszczę trochę wymowę. Aby opowiedzieć tę historię, należy się cofnąć do przełomu lat trzydziestych i czterdziestych w U S A. Były to czasy, w których narodziło się wiele nowych technologii, lecz z powodu braku rozwiniętych środków masowego przekazu nie było szans zaprezentować ich szerszemu gronu odbiorców. Jedynym sposobem było prezentowanie swoich wynalazków na żywo. I tak w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku narodził się pomysł Parade of Progress, czyli Parady Postępu. Inicjatorem całej akcji było General Motors, które zamierzało promować najnowsze zdobycze technologii. A jak to miało wyglądać? A tak, że konwój ciężarówek miał objechać całe terytorium Kanady i U S A, po drodze prezentując różne wynalazki. Ale aby to wszystko było jeszcze ciekawsze i aby przykuwało więcej uwagi, G M postanowiło zaprojektować i stworzyć specjalne ciężarówki o futurystycznym wyglądzie. I w ten oto sposób powstał omawiany dziś pojazd. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku zbudowano dwanaście sztuk Futurlinerów. Osobą odpowiedzialną za stworzenie tego pojazdu był designer, który zaprojektował później pierwszą Corvette, czyli Harvey Earl. Zaprojektował on mające dziesięć metrów długości, trzy i pół metra wysokości i prawie dwa i pół metra szerokości nietypowe dwuosiowe ciężarówki. Każdy Futurliner był zamkniętym furgonem, który zachwycał futurystycznymi, opływowymi kształtami i posiadał wiele niestandardowych rozwiązań, takich jak na przykład podwójne drzwi wejściowe z przodu nadwozia czy centralnie umieszczona pozycja kierowcy. Dodatkowo każdy egzemplarz miał otwieraną boczną ścianę zabudowy, która skrywała tematyczną wystawę dotyczącą najnowszych osiągnięć z dziedziny techniki i nauki. Każdy z samochodów wyposażono również w rozkładaną scenę oraz chowany maszt do zamontowania oświetlenia i nagłośnienia. Pod tym całym kosmicznym nadwoziem kryła się niestety zwyczajna i bardzo prosta mechanika. Początkowo do napędu użyto zdecydowanie za słabych czterocylindrowych silników diesla, które pozwalały na uzyskanie prędkości maksymalnej rzędu sześćdziesiąt cztery kilometry na godzinę. Kiedy po wieloletniej przerwie wznowiono Paradę Postępu w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku, Futurlinery zostały uzbrojone już w mocniejsze, sześciocylindrowe silniki o mocy sto czterdzieści pięć koni mechanicznych, które pozwalały wycisnąć już około dziesięć do piętnastu kilometrów na godzinę więcej. W ramach Parady Postępu każdy Futurliner miał do odwiedzenia sto pięćdziesiąt różnych miast na terytorium U S A oraz Kanady. Sam konwój był przy tym ogromnym przedsięwzięciem, bowiem oprócz dwunastu ciężarówek obejmował także trzydzieści dwa inne samochody. Po wybuchu wojny wraz z wstrzymaniem wystawy samochody zmagazynowano.
Futurlinery, jak i cała Parada Postępu cieszyły się ogromną popularnością, w związku z czym pamięć o nich przetrwała czasy wojny i po ponad dziesięciu latach przerwy w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku wznowiono całe przedsięwzięcie, a ciężarówki zostały poddane modyfikacji. Tak jak już wspomniałem wcześniej, zmieniono silnik na mocniejszy, wprowadzono również czterobiegowy automat, do kabiny kierowcy dodano klimatyzację i nieco odświeżono nadwozie. Cały zamysł Parady Postępu pozostał taki jak przed laty. Jednakże po trzech latach postanowiono zakończyć całe przedsięwzięcie, gdyż nie miało ono już większego sensu. Zapytacie dlaczego? Otóż dlatego, że rolę, jaką niegdyś odgrywała Parada Postępu, zaczął pełnić paradoksalnie jeden z wynalazków, który był przed laty na niej promowany, czyli po prostu telewizja, która była już wtedy w Ameryce na tyle powszechna, że konwoje mogły zostać zastąpione audycjami i reklamami transmitowanymi w domowych odbiornikach. Ze wszystkich wyprodukowanych Futurlinerów ostało się na pewno dziewięć, ponieważ jeden prawdopodobnie został zniszczony w wypadku w trakcie ostatniej wystawy, a losy pozostałych dwóch nie są znane. G M sprzedał jedenaście ciężarówek, dziewięć w ręce prywatne, a dwie trafiły podobno do policji w Michigan, gdzie wykorzystywano je przez kilka lat do promowania bezpiecznej jazdy. Tworząc ten materiał, znalazłem w necie zdjęcia, nie wiem czy aktualne, sugerujące, że kilka egzemplarzy gnije jeszcze gdzieś w krzakach. Ze względu na swoją unikalność ciężarówki G M Futurliner są dzisiaj nie lada gratką dla kolekcjonerów i na aukcjach osiągają astronomiczne ceny. W dwa tysiące szóstym roku jedna z nich została sprzedana za sumę ponad cztery miliony dolarów. Na koniec jeszcze wrzucę wam screeny z tabelką, gdzie jest opisany los każdego z dwunastu powstałych egzemplarzy. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zachęcam was do pozostawiania subów i do zapoznania się z moimi poprzednimi materiałami. Jak zawsze wielkie dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku.